Hej siemanko, z tej strony Cooljan. Jesteśmy znowu na mojej serii od starego do nowego. I jak widzicie, przewinąłem czas. Już tu mamy rzepak na tym wzroście. Jak widzicie, mamy zachwaszczenie 100%. Więc dzisiaj naszym nowym nabytkiem będziemy go odchwaszczać po prostu. Więc bierzemy Fendta i lecimy na sklep, nie? Już jest wszystko zakupione. No otwieraj się. Jeszcze tylko go umyjemy moją nowo zakupioną myjką. Zakupiłem tę myjkę, gdyż już na tego Fendta po prostu patrzeć się nie da na wsi. Żeby po prostu, no żebym mógł nim jeździć, nie? Także go zaraz szybko tutaj cyk, cyk, myk, cyk, myk, fuch. Jakoś go tutaj opłuczemy. Już jest lepiej, nie? Dobra, brama otwarta to ogień, nie? Pedał w podłogę. Lecimy na sklep. Będziemy dzisiaj pryskać opryskiwaczem Apollo jakiś. Odkupiłem od szwagra. O kurde, jakaś stłuczka mała, ale mi nie przeszkadzająca, ja pruję dalej w razie czego mnie tu nie było. Ach, miło się jedzie, wam powiem. Naprawdę milutko. Kierunek i cyk. Nasz CPN-ik. Ja jeszcze nie potrzebuję go zatankować. Ale już pierwszą ma już godzinę 20 minut przejechane. Przy mnie, bo tam... O, dobra, nieważne. Po prostu mamy naszego Apollo. Nalejmy do niego to, co trzeba.
I ruszamy, nie? Ma 1000 litrów pojemności. Także spoko, my dzisiaj pryskamy chyba na wszystko. Ale nie widziałem, o Boże, nie widziałem, jak tam na kukurydzy. Na owsie byłem, to też jest 100% zachwaszczenia, tylko na kukurydzy nie byłem. Ale też podjedziemy, to zobaczymy. W razie czego, jak zabraknie, wrócimy się na sklep i zatankujemy środek, bo pojemność ma ten opryskiwacz 1000 litrów, a ten baniak ma, z tego co pamiętam, 2000 litrów pojemności i chyba miał wlane 2000 litrów. Ale nie jestem pewien. Dobra. Dobra, my lecimy dalej. Najpierw jedziemy na rzepak raczej. Jeszcze tylko jakie ten ma Fendt światełka? Dobre? Beznadziejne. Mam nadzieję, że chociaż kable jak podłączyłem do tego, do opryskiwacza, to będzie się podświetliwało coś, bo... Podświetliwało? Podświetlało coś, bo ja nic nie widzę z tego. Nic nie będę nocą widział w razie czego. Dobra, my lecimy tu. I teraz tak, oddalamy kamerę, będziemy na tej kamerze pryskać. Tylko sobie ją dobrze ustawię. Rozłóżmy go już tak przy okazji. Jak widać, tak wygląda mój rzepaczek. Nieważne to jest akurat teraz. Pryskać chyba będę na padzie, bo będzie mi łatwiej trochę. Także przepraszam za cokolwiek, co teraz robię. Tu jakby dojechać chociaż kawałek. Dobra, i cyk, myk, puch. Dobra, dobra, kawałek tak. O kurde. Podniesiemy se to. Tu po chwastach u sąsiada przejedziemy.
U sąsiada przejedziemy, cyk, mych, puch. Nie no, umytym fędziurkiem to od razu lepiej jeździć w polu. Trochę opuścimy te. Czekajcie, bo teraz tutaj trzeba finezyjnie wycofać. O mój Boże. Dobra. Jedziemy na owies.
Wszystko chwastobójczym spryskamy, nawozić będziemy tylko już chyba owies. I to w... Nie będę już chyba na odcinku nawoził owsa, niepotrzebne mi to będzie. Dobra. O, ładnie. No tak jak mówiłem, zachwaszczenie 100%, nawiezienie. A, owsa już nie trzeba będzie nawozić. Łe, to dobra. Ale są fajne tekstury, widzę. Są fajne te ścieżki teraz. On jeszcze tej ścieżki tutaj nie zrobił. Boże, co za leń z tego Snake'a. Oj, uderzyłem. Nieważne, on tego i tak nie ogląda. Głupio trochę z tym opryskiwaczem się cofa. Co on ma na jednym kole hamulec?
Tak trochę beznadziejnie, ale może być. 12 minut odcinka mamy. Dobra, teraz nakierkę i lecimy w kukurydzę. Fajne są te ścieżki tutaj na tym owsie, bo jak on jest tak gęsto posiany. I 100% nawożenia ma to już też w ogóle. My szybko lecimy pryskać w kukurydzę i będziemy kończyć. Czekajcie, coś tu się... Zatrzymam się na chwilę, bo coś się z rozdzielczością na chwilę stanęło. A może nawet nie na chwilę, tylko na trochę dłużej. Nieważne. Następnym razem kamerę biorę lepszą, z większą liczbą megapikseli, czy jakoś tak to się mówi. Dobra, tego nie było. My sobie śmigamy na kukurydzę. Nie wiem, jak z tą kukurydzą. Nie patrzyłem. Ona od zasiania się jest sama. Nie ruszam jej, nic. Ale widzę, że coś tu jednak urosło. Nierówno, ale urosło. Czekajcie. Niech się zacznie rozkładać, a ja sprawdzę, jak jest. 100% zachwaszczenie, 60% nawożenie. No tak na oko. O Boże, już widzę, jak ja to będę mucił, jak to będą wyglądać te ścieżki na tej kukurydzy. Sąsiad też widzę będzie na ziarno ciął. Chwila. Dokąd to doszło w ogóle? Dotąd. Wyrównam se.
Jeszcze nie wiem, co tu będzie w następnym sezonie. O właśnie, ciekawe, co bym tu mógł siać. Boże, beznadziejnie tutaj pryskam. Więcej rozjeżdżam niż zetnę na ziarno. A nawozić już i tak mi się nie chce. Dobra, zjedziemy na gospę i to kończymy, bo już tam Kryszka kolację przygotowała, to wiadomo, bo powiedziała, że o wpół do będzie kolacja, jest 18:30, to lecimy. Znaczy 18:29, no to będę punktualnie na kolację będę.
Dobra. Jestem jak Tomasz Hajto. Dobra, teraz tak. Gdzie ja mogę ten opryskiwacz postawić? Bo tak, w następnym odcinku ani tego, ani tamtego niby nie wyciągam, bo jeszcze łąki nie mam. A już potrzebny dłużej nie będzie, może tu go schowam. Tam będzie ciężko z nim wcofać, ale może się uda. Dobra. Nieważne. No, to tak może stać chyba, nie? Nikomu nie będzie przeszkadzał. Jeszcze się tylko tego gdzieś odstawi. Bardziej bym powiedział, że tu można. Można. A przyczepę wtedy się tam postawi i od razu na gospie jest tyle miejsca, że nawet że jak będę przygotowywał kombajn pod żniwa, to se stanę na środku i jeszcze mogę sobie trzema kombajnami, trzy kombajny sobie jeszcze na środku mogę postawić pod górę. A tą przyczepę to nie wiem, czy będziemy ją składać, czy już ją będziemy tak, bo ona do remontu ma iść. Dobra, wezmę tylko tą zgrabiarkę jeszcze do tej, do szopy schowam, bo ona tutaj tyle miejsca zajmuje, że... A w szopie tyle miejsca też jest, że zmieści się wszystko. Poza kombajnem, bo kombajn na dach nie wejdzie. Dobra, to mamy tak.
Albo nie, dobra, podczepię sobie ją do tego, do Fendta i poza odcinkiem ją pojadę poskładać. Ta przyczepę. Bo na żniwa mi będzie potrzebna, a w następnym odcinku właśnie będziemy żniwować. Jakoś tak krzywo zajada, ale chociaż jakkolwiek. Tu sobie ją tak jakoś postawię. I poza odcinkiem ją pojadę poskładać. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Zamknijmy tu sobie. Ja pojadę zaraz z nią. I widzimy się w następnym, gdy będą żniwa. Pa!